Witajcie kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, szczęść Boże. Dzisiaj spotykamy się znowu przy pomniku świętego Jana Pawła II przy Toruńskiej Katedrze Świętych Janów. Spotykamy się tutaj, aby sobie uświadomić pewną rzecz i znowu święty Jan Paweł II bardzo mocno wiąże się z Ewangelią, która przed nami na niedzielę 18 zwykłą i na kolejny tydzień naszego życia. Ewangelia, w której Jezus przestrzega nas przed chciwością. Jak łączy się Jan Paweł II z tą Ewangelią? Otóż przypomnijmy sobie słowa świętego Jana Pawła II, który powtarzał wielokrotnie, że trzeba bardziej być niż mieć. Zastanówmy się wspólnie nad tym teraz. Czy bardziej jesteśmy, czy skupieni jesteśmy bardziej na tym, co posiadamy? Dzisiejsza Ewangelia, w której do Pana Jezusa przychodzi człowiek i prosi, aby wstawił się za nim, żeby jego brat podzielił się z nim spadkiem, sprawia, że Jezus jakby zostaje wywołany do tablicy, ale nie właśnie po to, żeby zajmować się sprawami tego świata, żeby zajmować się materializmem, dobrami, gromadzeniem, ale staje się okazją do tego, żeby Jezus wskazał, że jest odpowiedzialny za zupełnie inną sferę życia. Macie swój rozum, macie talenty, którymi zostaliście obdarzeni, to wy decydujcie o sprawach tego świata. Ja przyszedłem powiedzieć wam o tym, co należy do sfery ducha. Przyszedłem przekazać wam tajemnicę życia wiecznego. W związku z tym Jezus, kontynuując to, pokazuje, jak niewiele wspólnego ma duch tego świata, gromadzenie, materializm, posiadanie z duchem Chrystusa. Chrystus przestrzega przed chciwością. Przed chciwością, która nie jest pragnieniem posiadania tego, co jest niezbędne do życia, tylko pragnieniem posiadania więcej. Chcę mieć więcej, więcej, ciągle niezaspokojony. I człowiek, który w taki sposób żyje, który jest chciwy, który ciągle jest niezaspokojony, któremu ciągle mało, tak naprawdę jest wiecznie nieszczęśliwy. A Jezus przychodzi i mówi: prawdziwe szczęście odnajdziesz we mnie, prawdziwe szczęście odnajdziesz w relacji ze mną, w spotkaniu ze mną, w miłości, którą ja Tobie daję. Dlatego podaję od razu przypowieść o człowieku, któremu obrodziło pole, zgromadził to wszystko i się zastanawia, co mam teraz począć. I mówi: masz wielkie dobra na wiele lat uzbierane, to teraz jedz, pij i używaj.
W tej Ewangelii spróbujcie sobie ją przypomnieć, przeczytajcie sobie ją jeszcze raz, jak często powtarza się słowo moje. Jak często ten człowiek w tej Ewangelii podkreśla ja, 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 ja. Najważniejszy, na pierwszym miejscu, na pierwszym planie. A gdzie są inni? I zobaczcie, że to jest pytanie, które stawia mu Bóg. Głupcze. Komu to przypadnie? Komu to przypadnie? Komu w udziale przypadnie to, co zgromadziłeś? Komu? Co ja gromadzę? Czy potrafię właśnie być dla innych? Czy postawiłem sobie kiedykolwiek pytanie, że skoro dzisiaj Pan Bóg dał mi coś więcej, to może nie dlatego, żebym to zamknął w szkatule, żebym usiadł na tym i strzegł tego, jak warowny pies, ale może dał mi to po to, żebym się podzielił z tym, który nie ma, żebym dostrzegł drugiego obok siebie. Kim jestem, jaki jestem? I znowu nie bez przyczyny spotykamy się przy toruńskiej katedrze, ponieważ jutro tutaj o godzinie 6 rano, w niedzielę 4 sierpnia, biskup Wiesław Śmigiel pożegna pielgrzymów, którzy będą zmierzać na Jasną Górę. A pielgrzymka to jest niesamowita okazja do tego, aby bardziej być niż mieć, aby uczyć się dzielenia z drugim człowiekiem. Tyle, ile otrzymujemy podczas pielgrzymki, bezinteresownych darów, miłości, dobrego słowa i tyle okazji, ile tam mamy do tego, aby zastanowić się nad posiadaniem. Po co ja to posiadam? Po co posiadam chociażby jakieś talenty muzyczne, troski o drugiego człowieka? Pielgrzymka jest dobrą okazją tego, żeby się dzielić. I zachęcam was do tego nie tylko, abyście ruszyli na pielgrzymi szlak, ale na Jasną Górę oczywiście, ale żebyście ten pielgrzymi szlak rozpoczęli w swoim życiu. Abyśmy właśnie nie usiedli na naszych skarbach, nie spoczęli na laurach, jak ten bogacz z tej przypowieści, jedz, pij i używaj. Ale abyśmy potrafili to wszystko, co posiadamy, przemieniać w dobro, przekazywać innym, tak jak uczył nas tego Jan Paweł II.
A uczył nas tego, żeby bardziej być niż mieć, dlatego że na serio wziął do siebie słowa Jezusa. Więcej szczęścia jest w dawaniu, aniżeli w braniu. Obyśmy pewnego dnia nie usłyszeli od Boga: głupcze, głupcze, komu to wszystko przypadnie, co żeś zgromadził. Abyśmy już teraz, dziś dobrze wykorzystali nasze być dla innych. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Do zobaczenia.